Kto tam wejdzie, ten nie wróci. Zaraz w kamień się obróci. Oko stwora niczym żmija, na co spojrzy, to zabije.
Chodź tu! Bazyliszek!
Zaraz, oddajcie osiem dukatów.
Być albo nie być. Oto jest pytanie.
Pan stań pan, panie Janie, i obkręć się pan, panie Janie!
Nie kręć się pan, panie Janie!
Oj, trzeba się było nie zakładać.
Zerwał się!
Ten wyśniony, wymarzony on brał się!